Rodzicu przedszkolaka, być może właśnie dziś potrzebujesz to usłyszeć. Jeżeli martwi Cię, że Twoje dziecko nie adaptuje się tak szybko jak jego rówieśnicy, tylko więcej płacze lub tylko obserwuje inne dzieci, jak się bawią, albo już było całkiem dobrze, a tu znów od poniedziałku płacz i wszystko od nowa, to pamiętaj, że adaptacja to proces, a każde dziecko jest inne. Jedno będzie potrzebowało tygodnia, a inne miesiąca na przyzwyczajenie się do zmian. I to jest w porządku. Nie naciskaj i nie porównuj go z innymi dziećmi. W ten sposób wzmacniasz tylko swój i jego stres, a to na pewno nie pomaga. Podejdź do tego ze spokojem. Daj wam czas i przestrzeń na adaptację w swoim tempie. Mówię Ci to jako psycholog i mama czwórki dzieci przechodząca adaptację po raz trzeci. I z każdym moim dzieckiem ta adaptacja wyglądała nieco inaczej, choć przygotowywaliśmy się do niej dokładnie tak samo. Jeśli jesteś ciekawa, jak nam poszło i chcesz więcej takich wskazówek, zostań na dłużej.